I zobaczmy, strzelce, co dla Was w miesiącu lipcu. Dzisiaj dwie talie, a więc pierwsza, która ma określić, jaki ten miesiąc będzie dla Was w potencjałach. Druga, jaka proponowana, czy też jaka wymagana wręcz, do jakiej, nawet bym powiedziała, agitowani postawy jesteście. Oraz karta destynacji, która może pokazać, jak ten miesiąc będzie, w którą stronę ten miesiąc będzie chciał biec lub no właśnie, w którą stronę będzie chciał Was gnać, pchać lub inspirować. Jakie to będzie hasło? I na koniec również energia anielska, a więc taka karta dodatkowa od aniołów, która pokaże, potwierdzi, być może zainspiruje Was czymś nowym, albo właśnie jeszcze dorzuci jakiś impuls, który wziąć pod uwagę powinniście. Zerkamy. Dzisiaj ja jestem bez słuchawek, ponieważ moje słuchawki nie mają jednej części, która pozwala mi na użycie ich w moim telefonie, a więc trochę gdzieś tak akustycznie może być ciężko. Zobaczymy, bo to wszystko wychodzi w postprodukcji. Mam nadzieję, że będzie znośnie. Chciałam usiąść bliżej morza, ale jest bardzo dużo ludzi. Bardzo, bardzo. Bo jest bardzo duży upał, bardzo, bardzo jest przyjemnie, bardzo. Ale jest tak wymagająco, jest tak intensywnie dzisiaj, a więc i ja również z tą intensywnością do Was przychodzę i przechodzimy. Przechodzimy zatem do czytań. Zobaczmy dla strzelca miesiąc lipiec. Miesiąc lipiec dla strzelca. No słuchajcie, w lipcu jesteście skoncentrowani, sfokusowani na to, co jest, no właśnie, widzeniem perspektywicznym, na tym, co jest również dobrym planem, strategią, działaniem. To jest Królowa Mieczy, a więc może Wam towarzyszyć pewna energia takiego wyważenia do sytuacji, do znajdywania bądź co bądź rozwiązań adekwatnych temu, co Wam potrzebne. Jeżeli oczywiście zachowacie w sobie tę wstrzemięźliwość albo też ten pakiet, który Wam jest dany z poprzednich chociażby doświadczeń i znacie siebie, znacie tę sytuację, wiecie, jak wyciągać wnioski, umiecie zastosować tę strategię w teraźniejszości. To jest czas, słuchajcie, takiej no, dużej też komunikacji dla niektórych, ale i również być może takiego działania strategicznego, a więc planowania właśnie wyjazdów, być może z tych przyjemności patrząc, ale także tego, co jest nazwane życiem, finansami, tym, żeby było po prostu lepiej, żeby było bardziej okazale, żeby te możliwości przed wami, które się będą jawić albo które wy sami będziecie kreować, były bardziej chętne i być może w większym zasięgu ręki. Taka Wam się tutaj pokazuje energia lipcowa. A jaka jest główna nuta energetyczna w tym miesiącu? Miesiąc lipiec. Miesiąc lipiec dla Dla strzelca. Miesiąc lipiec dla strzelca. Pokazała Wam się komunikacja, tak, no tak wiecie, z pewną dozą nieśmiałości, odkryta, a więc może będziecie właśnie dużo się komunikować, także w ślad za tym, co ta królowa chce Wam też podpowiedzieć lub zasugerować. No i decyzja. Być może jest to czas do podjęcia decyzji. W tej karcie także ta decyzyjność Wam się skrywa, a więc to, że właśnie możecie tutaj dużo rozmyślać, dużo planować, dużo zastanawiać się, ale też wcielać w życie. Taki miesiąc logiki, dużego skupienia, mocnej koncentracji, fajnych, być może także na tej bazie kontaktów, jeżeli chodzi o to, że Wy zachowacie także zimną krew do tych, którzy będą Was otaczać. Może tylko Was charakteryzować pewne poczucie wycofania albo takiego, no gdzieś, nie chcę powiedzieć, że wyautowania, ale możecie być trochę bardziej chłodni w takim gdzieś odbiorze, chociażby także przez innych. Jaka jest Wam proponowana postawa? Zobaczmy. Postawa Wam proponowana, może nie tyle proponowana, tylko wymagana postawa. Wymagana postawa dla strzelca. Wymagana postawa dla strzelca w miesiącu lipcu. A pod spodem siódemka kielichów, a jeszcze pod spodem macie w tej pierwszej talii, bo to też jest istotne, szóstka mieczy, a więc gdzieś płyniecie dalej, gdzieś się z czymś przenosicie na level wyżej i z pewnością zostawiacie lub właśnie odcinacie, a może ten miesiąc będzie skłaniał Was do tego, żeby zastanowić się lub właśnie podjąć decyzję, co należałoby na tym brzegu zostawić, żeby tego nie ciągnąć już za sobą, co być może nie ułatwia podróży. A rada. <laughs> A wymagana od Was postawa to wisielec, a więc zmień perspektywę, spójrz na coś inaczej. Podejmij się także takiego ryzyka związanego z pewną wstrzemięźliwością, bo być może kierujesz się tym, co jest takie mocno dynamiczne, czy też takie mocno ogniste w Twoim przypadku, strzelcu, a tutaj jest pokazane pozbądź się pośpiechu. Pozbądź się pośpiechu, więc bardziej przemyśl, przeanalizuj, zastanów się, ugryź to od innej strony, weź to trochę na chłodno być może, albo na inny czas przełóż to, z czym palisz lub zapalasz się tak natychmiast. Bo tutaj jest dużo energii powietrza. Karta także mówi: zatrzymaj się, przełóż coś, uważaj także na to, co być może jest przez nieuwagę gdzieś przez ciebie no, przeoczone, bo też możesz mieć do tego tendencję. Ale ogólnie wymagana od ciebie postawa także może sygnalizować, abyś był troszeczkę bardziej fantazyjny, tak to nazwę. I też niekoniecznie ekspresyjny, ale taki Innowacyjny. Innowacyjny, choć także dla pewnej grupy strzelców. Może należy się tutaj po prostu poddać pewnym sytuacjom, popłynąć wraz z nimi, zgodnie z tą szóstką mieczy, która Wam się pokazała, aby faktycznie być może z czegoś zrezygnować na rzecz czegoś bardziej. No i tutaj ten wisielec mówi, zawieś coś, wstrzymaj coś, może opóźnij pewne procesy, może jeszcze się zastanów, może podejmij tę decyzję odrobinę w innym czasie, niekoniecznie na hura, niekoniecznie pod wpływem jakichś emocji, czy też może tą decyzję, z którą się niesiesz, bo tutaj jest pokazana przecież ta decyzja. A więc radzona Ci jest postawa trochę opóźniona, trochę innego punktu zawieszenia, być może szukaj w kontekście tych analiz, czy tworzonej gdzieś, kreowanej być może w tym czasie agendy, która ma budować kolejne stadia Twojej podróży. Bo i ta siódemka kielichów, która się Tobie pokazała tutaj, drogi strzelcu, gdzieś w tle tej drugiej talii, sygnalizować może, że no właśnie, będzie z czego wybierać albo będzie o czym myśleć, że tych płaszczyzn, które należałoby poruszyć, tych strun gdzieś, nad którymi warto zawisnąć, może być trochę więcej, aniżeli jedna. Jaka rada jeszcze od aniołów? Zobaczmy dla Was, a więc dla strzelca na miesiąc lipiec, co chcą poradzić, powiedzieć anioły. A bezpośrednio pokazała Wam się intencja, a więc właśnie ukierunkuj siebie w tym miesiącu, zatrzymaj, pohamuj, zgodnie z tym, co jest Twoją intencją, a być może też zmień tę intencję lub też zastanów się bardziej głęboko, bardziej perspektywicznie, spójrz na coś, czy ta intencja, z którą tworzysz tę rzeczywistość, jest tym, na co faktycznie chcesz patrzeć. Tak dla kogoś tutaj mi się pokazuje, bo ta królowa, słuchajcie, mieczy w tym zawieszeniu przy tych decyzjach i przy tej intencji sygnalizuje wyraźnie, że to, jakie masz nastawienie, to, jakiego efektu oczekujesz, może być tutaj zasadne, żeby te płaszczyzny się nie rozminęły, żebyś dobrze trafił na tym polu golfowym. To, co zamierzasz. Kieruj swoją uwagę tam, gdzie ma nastąpić sukces, gdzie ma do ciebie napłynąć być może oczekiwana odpowiedź albo oczekiwany skutek. Nie działaj na oślep, pozbądź się tego efektu chybienia. Tak mówi do ciebie ten miesiąc, dlatego bardziej lub częściej być może zastanów się, wycofaj, spróbuj spojrzeć na to zupełnie inaczej. Pozwól, aby pewna sytuacja dała ci większe pole manewru, lepszą perspektywę, aby coś się mogło dla ciebie także wyostrzyć i pokazać odrobinę bliżej. Tutaj czuję taką, słuchajcie, gdzieś energię przejrzenia, wyostrzenia, dostrzeżenia, zauważenia, a być może faktycznie złapania, uchwycenia jakiegoś pomysłu, idei, Dla kolejnych planów, które Wam się tutaj wyraźnie w tle pokazują. Dlatego zachowajcie cierpliwość, nie tupcie nogami. Tak mówi do Was ten miesiąc. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!